Z góry jadę, z góry jadę, zbieram dziwki, na wóz składę, na spirołek, pełną furę, przyseł diabeł wczepą w dziurę.
Misiek, tutaj się nie plącz. Mhm. Dol.
No tutaj przy mostem, no i tylko tam zobaczysz basen.
Mhm.
Dobry. Właśnie na
Tu masz gdzie nieść.
Ale nie
Tu jest dach, a ona skocznia jest tu.
Lanowa draha. Wiesz, co to znaczy? Kolejka linowa.
Wiem, mogą być tylko cztery osoby.
Tak.
Na jednym.
Idziemy tędy?
Dokładnie cztery.
Tędy się idzie?
Nie, tędy się nie idzie.
A czemu nie?
Na stół,
No, tam jest kozłami.
To jest ta restauracja, tak?
Nie, gdzieś tam chyba, bo Filip tam pokazywał. Misiek starczy chyba, co? A, do beczki w las.
Do środka?
No.
No tam jest
<laughs> No to żeś w las.
Ała. Uderzyła się.
No i co? To czemu się uderzasz?
Dobra, nie patrz, tu przechyl się bardziej tam, do środka. Tą nogę tu trzymaj.
Nie uderzyłam.
I teraz przełóż drugą nogę.
Gdzie?
No, no tutaj też.
Ja tak samo się nie uderzyłam.
Dobrze, zobacz, gdzie Filip wlazł.
Dobrze.
Teraz musi zejść.
Dobrze. O, i opuszczaj się na dół. Dobra. Dobra, teraz złap się tamtą ręką za to. O, dobra, złap się.
Tam masz dziurkę.
Gdzie?
No to.
O, na przykład. Tak nigdy nie rób, zawsze dwoma nogami się jak przekładasz jedną, jak przekładasz jedną rzecz, to trzy muszą się trzymać.
Tak.
Łap się najpierw niżej, o tu.
O, dobrze.
No dobra. Nie zajdę. Tata, będziesz mnie łapał? Nie, Dominik!
Nie.
Pa!
<laughs> No.
Już mogę skakać.
Super.
Jest!
To jest droga na stołówkę do misia. O, tutaj Filipek je obiadek. To co chcecie jeść?
O, wiesz co ja bym chciał? Y, pankę.
Tata, ty co chcesz jeść? Knedliczki?
Ja? Nie.
Ja bym chciał to albo to.
Smażony syr, hranolki i tatarska omacka.
Co ty wybierasz?
Aha, dobrze.
Tato, ty nie możesz.
Jestem tradycjonalista.
Ty tego nie możesz.
Meta wszystkich kantów pięć koron.
Chyba...
Aha.
Dobra, rozsądek woła! To ich! Oni nie tu kazali wejść! Tak, kazali! Mówili, że muszę tu wejść, bo inaczej mnie zabiją.
O jest.
Dajesz! Tak, weź to sama. A ja byłam pierwszy!
Nie, nie ma, nie ma kręcenia, wczoraj wypadła ona dzisiaj, nie ma kręcenia.
Za dużo dzieci, mój tata może. Ej. Tylko czegoś nie zapomniałaś?
Jedenaście. Luka, ja na grupowy kupię ci, tak?
Dobra, ale wiesz co, zapytać chcę, jak z wózkiem jechać.
Się włożysz, włożysz i powiesisz tak jak teraz. jedenaście, uwaga. Dobra, jedenaście. Ile mamy do trzynastego?
Ja zabieram tych.
Ale to
Janek, sto dziesięć.
dwie osoby jeszcze oprócz Miśki mogą wziąć.
Czyli mamy trzydzieści dziewięć biletów.
Nie wiem jak Miśka.
Uwaga! Ona do trzech lat. Nie musi.
Aha, nie ma jeszcze trzech lat. Mam dowód w razie co, nie?
dwadzieścia. Uwaga, ja ty, tylko jedną rzecz przypominam. Proszę posłuchać, żeby nie było jakichś dziwnych zachowań na wyciągu, tak? Zobaczcie, że to jest wysoko. Każdy będzie zapięty i każdy siedzi, nie wychyla się, nie mamy jakichś pomysłów, tak? Z bujaniem i tak dalej.
Klapek nikt nie ma, nie ma.
Dobrze? I teraz ja podzielę was, z kim kto jedzie, tak?
Hej tam spod Tater, spoczywy Tater, hej poduchuje wolny wiater, hej poduchuje, leci z nowiną, se chłopcy idą ku doliną. Hej poduchuje, leci z nowiną, se chłopcy idą ku doliną. Hej Madziar pije, hej Madziar płaci, hej za Madziara płacą dzieci. Hej płacą dzieci, hej płace żena, hej za Madziara nie ma w doma. Hej płacą dzieci, hej płace żena, hej za Madziara nie ma w doma.